Za bardzo.
O, i tutaj powiem. 39 centymetrów. Co mam jeszcze pokazać? Z góry widok.
Tak.
Proszę bardzo, widać. Od dołu.
Bardzo ładnie wygląda od dołu.
Tu. Nie wiem, co mam rozstaw tu zmierzyć.
Tak, rozstaw.
Nie wiem, czy będzie profesjonalnie. <laughs> Ale jak tu się mierzy?
No tak jak mierzyłyśmy, w środku między najwęższym miejscem to jest 4 cm, o ile pamiętam.
Tam. Tu jest 4.
Tak. A w najszerszym, czyli przedni łęk i tylni łęk jest 6 z tego.
Jest tak, po 6.
No jak dobrze pamiętam.
No to co tam jeszcze?
No będzie dobrze siedzieć na koniu.
I widok z przodu ktoś prosił, proszę bardzo.
Tak, proszę bardzo, tak. Czyli na takiego konika z kłębem.
No i dobrze. I tu jeszcze, o tu zmierzę.
O tak, rozstaw przedniego łęku, bardzo dobrze.
Stąd dotąd jest 13 centymetrów.
Jasne.
12.
No.
No dobra, to chyba to wszystko.
No. To jest rozłożyste siodło na dużego, normalnego, solidnego konia.
Dobra. Tu od góry ktoś prosił, proszę bardzo.
Tak.
Z przodu, proszę bardzo.
Skóra cała, niepopękane, jasne. No, bardzo ładnie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.
Centymetr tutaj.
Czym?
I jadę sobie dalej.
Aha.
Bo tak, rozeznanie.